Mój brat miał poważny problem z lunatykowaniem. Na szczęście udało się to wyleczyć, jednak jeszcze 2 lata temu wstawał każdej nocy, pukał w drzwi swojego pokoju i krążył samotnie po domu. To było przerażające. Pewnego dnia rodzice wyjechali, a ja zostałam w domu sama z bratem. Tej nocy, gdy spałam w swoim pokoju, usłyszałam dziwne stukanie. Otworzyłam oczy i uświadomiłam sobie, że dźwięk dochodzi zaraz za drzwi. Gdy je otworzyłam, zobaczyłam mojego brata. Patrzył się na mnie, nie mrugając ani razu, a po chwili uśmiechnął się szeroko. Był wtedy chory, dlatego cała jego skóra była blada. Natychmiast pobiegłam po telefon i zadzwoniłam do mamy. Mój brat wszedł wtedy do pokoju i zaczął bezcelowo chodzić w kółko, aż po chwili się zatrzymał. Nagle zaczął szeptać, wpatrując się w ścianę. Nie rób tego, przepraszam, przepraszam, proszę nie rób tego, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Tak się wtedy bałam, że zaczęłam płakać. Po około 10 minutach spojrzał na mnie i krzyknął: Zamknij się natychmiast! Potem bezwładnie upadł na podłogę. Moja mama wciąż nie odbierała telefonu. Pobiegłam do pokoju brata i zamknęłam drzwi, po czym próbowałam jak najszybciej zasnąć. Około 3:00 w nocy usłyszałam, jak ktoś próbuje otworzyć drzwi do pokoju. Brzmiało to tak, jakby ktoś uderzał w nie głową. Myśląc, że to mój brat, wstrzymałam oddech i próbowałam być jak najciszej. W końcu nastała cisza. Dzięki Bogu, tu będę bezpieczna do rana, pomyślałam, ale po około godzinie poczułam, że muszę iść do toalety. Za drzwiami nie słyszałam kompletnie nic. Wydawało mi się, że mój brat w końcu poszedł spać. Wzięłam głęboki oddech i otworzyłam drzwi. Wtedy zobaczyłam mojego brata pełzającego po podłodze na czworaka. Jego kończyny były dziwnie wygięte i wyglądały na wykręcone. Jego głowa była skierowana w podłogę. Byłam tak przerażona, że nie mogłam wydusić z siebie nawet pisku. W salonie nie było żadnego źródła światła. Pełzał tak w kompletnej ciemności. To była najstraszniejsza rzecz, jakiej kiedykolwiek doświadczyłam w życiu. Stałam sparaliżowana, nie mogąc się ruszyć, kiedy nagle skierował na mnie wzrok. Wyglądał, jakby był martwy albo zażył jakieś dziwne substancje. Nigdy nie zapomnę tego spojrzenia. Szybko wróciłam do pokoju i zamknęłam drzwi, wciąż płacząc. Niedługo potem udało mi się zasnąć. Gdy wstałam rano, wyszłam do salonu i zaczęłam wypytywać brata o to, co się działo w nocy. Ten jednak kompletnie nic nie pamiętał. Nie no, to niemożliwe, odpowiadał, gdy opowiadałam mu, co się działo. Zupełnie nie pamiętał, co robił tej nocy. To była najstraszniejsza rzecz, jaka mi się w życiu przytrafiła.